Najnowsza Kia EV6 to model, który przywodzi mi na myśl również nowego iPhone'a 17 Pro. Budzi kontrowersje swoim designem, jednocześnie pozostając na czele innowacji technologicznych. Taki właśnie jest EV6 po faceliftingu. Z jednej strony kontrowersje budzi nowa twarz, nowy przód, ale po drugiej stronie mamy jeszcze większy rozwój technologiczny i jeszcze większą dominację na tle swojej konkurencji. Zapraszam Was do recenzji i testu modelu EV6 po faceliftingu. Ja nazywam się Remigiusz Krzyżaniak i witam Was w nowym materiale na kanale dealera Kia GAM. Stop, stop, stop. Poczekajcie. Zanim zaczniemy, przybliżę Wam strukturę tego materiału, ponieważ będzie on troszkę bardziej niecodzienny niż wcześniejsze, które widzieliście na tym kanale. Oprócz oczywiście pokazania tego nowego samochodu, czyli przybliżenia nowych funkcji, nowych technologii zastosowanych w tym modelu oraz zmian zewnętrznych w porównaniu do poprzedniej generacji, chciałbym Wam też przybliżyć jakość jazdy nowym, jak i starym samochodem, ponieważ mam nadzieję, że taki egzemplarz może gdzieś nam się uda wydobyć, właśnie model EV6 przed faceliftingiem, ponieważ na pewno grono Was będzie zastanawiało się, czy wybrać model przed faceliftingiem, na przykład z stoku używanych samochodów, a może nową wersję z możliwą dopłatą do nawet 40 tysięcy złotych z budżetu Nasz e-Auto. Także najpierw przejdźmy sobie do pokazania szczegółów nowej generacji, przejechania się nią, a potem przejdziemy do już bezpośredniego porównania model do modelu, bo tak jak mówię, może gdzieś nam się uda znaleźć poprzedni model. Sam zrobiłem masę kilometrów przemierzając Europę właśnie poprzednią wersją tego samochodu, więc kto jak nie ja może Wam coś więcej na jego temat powiedzieć. Znam wszystkie jego bolączki, mocne strony oraz kwestie, które należało poprawić i do tego również odniosę się w tym materiale oraz również odniosę się do materiałów, które nagrałem dla Was na wyjeździe właśnie poprzednią generacją EV6, więc będziemy troszkę skakali w czasoprzestrzeniach, ale mam nadzieję, że gdzieś się damy radę złapać w tym. Także zapraszam Was już teraz na pewno do odcinka. Przejdźmy teraz do obejrzenia samego auta naokoło. Obejdziemy sobie i pokażemy dokładnie wszystkie nowości w tym konkretnym modelu, a najpierw zacznijmy od kluczyka. Kluczyk jest w tym nowym designie, nowych kluczyków Kia i czym on się nam różni? Przede wszystkim strukturą, jest zdecydowanie większy, a jednocześnie funkcje zostały przeniesione na dwie strony. Po jednej stronie mamy sterowanie samochodem, zaś po drugiej mamy zamykanie, otwieranie i otwieranie bądź zamykanie bagażnika.
Tutaj właśnie mamy tą funkcjonalność, czyli mamy możliwość sterowania samochodem, na przykład jeżeli będzie bardzo wąskie miejsce parkingowe, ktoś nam stanie obok i zatarasuje drzwi, mamy możliwość z tego skorzystać. Wydawało mi się zawsze najpierw, że jest to funkcja bezużyteczna, dopóki sam nie miałem okazji jej wykorzystać już nie raz, nie dwa, chociażby we włoskich miasteczkach, gdzie jednak kierujący mają inne nawyki niż u nas w Polsce i tak samo jednocześnie jest mniej miejsca, więc tam miałem okazję wykorzystać tę funkcję. Oczywiście w przypadku samochodów spalinowych mamy kluczyk też w tej nowej formie, tylko w kolorze brązowym. Ale otwórzmy sobie auto i zapalmy przednie światła. I tak, zmieniła nam się znacząco sygnatura świetlna. Oczywiście reflektory pozostały matrycowe, jednak dodany został light bar przez środek samochodu. Jak widzicie, wygląda to naprawdę dobrze, nadaje takiego bardziej sportowego, agresywnego charakteru temu samochodowi. Jestem jak najbardziej za. Poniżej również nowe zderzaki. Na dole mamy zderzaki w wersji GT Line, one są bardziej takie agresywno-sportowe. W międzyczasie również zostawię Was na chwilkę samych z tym autem, jak i autem w wersji uboższej, w wersji podstawowej i pokażę Wam, jak wygląda samochód w obydwu wersjach, więc będziecie w stanie przyjrzeć się każdej z poszczególnych opcji. Temu, jak będziemy wyglądał na przykład zderzak, przód, tył, linia boczna, ewentualnie na przykład plastiki na nadkolach oraz samo wnętrze, więc to też będzie w tym materiale, ale w dalszej części. Przechodząc dalej. Nowy wzór felg. Wymiary 255 na 45, rozmiar 20 cali. Jest to ogromna felga, tak samo jak w poprzedniej wersji, tylko oczywiście tutaj mamy nowy design tego koła i jest on kompatybilny z tym, co prezentuje nam w ostatnim czasie Kia, czyli raczej takie ostre, zakończone kształty, trójkąty, kwadraty, prostokąty. Raczej teraz idziemy w tą stronę. To samo widać z designem samych samochodów, jak i kończąc na właśnie tych chociażby nowych felgach. Linia boczna tego auta bardzo się nie zmieniła w porównaniu do poprzedniego modelu. No, rozpoznać go możemy głównie po nowych felgach, nowych obręczach, ale cała reszta wygląda, myślę, że dokładnie tak samo. Oczywiście, jeżeli ktoś jest zapoznany z wersją starą i nową, to będzie w stanie stwierdzić tą różnicę. Jednak tak bezpośrednio patrząc na ten samochód od boku, no tej różnicy nie stwierdzimy i to samo myślę, że będzie z tyłem. Jeżeli ktoś nie jest bezpośrednio zapoznany z designem modelu EV6, no to stwierdzi, że tych różnic praktycznie nie ma. Jednak da się je dostrzec i zaraz Wam je pokażę. Pierwsza i główna to właśnie sygnatura świateł z tyłu.
Proszę bardzo. Zamiast takich pojedynczych pałąków pionowych mamy teraz długą linię poprowadzoną przez cały samochód. Robi to bardzo pozytywne wrażenie, ponieważ jest ona kompatybilna, jeżeli chodzi o sam projekt, z tym, co mamy teraz z przodu. Same takie właśnie pionowe pałąki jakby dalej są obecne, jednak będą one używane wyłącznie do świateł stop podczas hamowania. Na dole mamy też właśnie zmieniony troszeczkę zderzak. Ten zderzak jest w wersji GT Line obecny. W wersji podstawowej wygląda troszeczkę inaczej, tak mniej agresywnych, takich ostrych, kanciastych zakończeń ma, ale wygląda również bardzo dobrze. Z takich głównych różnic zewnętrznych to będzie tyle. Zaproszę Was teraz do wnętrza, gdzie również przedstawimy sobie takie podstawowe zmiany w porównaniu do poprzedniej generacji samochodu. Na pierwszy rzut oka boczek drzwiowy będzie dokładnie taki sam, ale co nam zniknęło tutaj? Zniknęły nam elementy Piano Black. Mamy tu teraz taki matowy materiał w kolorze czarno-szarym. Wygląda on bardzo dobrze, a jednocześnie nie palcuje się tak, jak właśnie materiał wcześniej wspomniany. Zmieniła nam się również kratka głośników. Mamy tutaj również zestaw audio Meridian. Na boku oczywiście też wspomnę, że gra on troszkę lepiej niż w poprzednim modelu. To zdecydowanie również zmiana na plus, ale to już związane jest z systemem infotainment, do którego przejdziemy za chwilę. Co jeszcze możemy zwrócić uwagę? Nowy wzór kierownicy. Kierownica jest, od razu zaznaczę, bardzo, bardzo wygodna i jednocześnie wygląda świetnie. Mamy tutaj elementy beżowe, takie z beżowo-szarej skóry. Na środku również beżowy element z poduszką powietrzną pod spodem. I co ważne, mamy właśnie elementy tych roleczek. Roleczki, dzięki czemu jesteśmy w stanie na przykład dużo szybciej zwiększyć bądź zmniejszyć głośność, a jednocześnie nawigować po kartach głównego systemu. Kierownica, jak i ta cała kolumna kierownicy jest teraz elektrycznie regulowana. Bardzo poprawia to i przyspiesza również możliwość dostosowywania sobie samochodu pod siebie, szczególnie jeżeli nie użytkujemy go samodzielnie. Na przykład jak użytkujemy go w dwie osoby, to razem z przypisanym profilem, który nomen omen możemy sobie odblokować za pomocą odcisku tutaj palca, hop, to zmienia nam się całe ustawienie fotela, lusterek oraz właśnie ta kolumna kierownicy dostosowuje się do takiej pozycji, przy jakiej ją zostawiliśmy za ostatnim razem. Fotele, myślę, że tutaj nie ma co opowiadać, jest tu wykonany z materiału takiego alcantaro podobnego, boczki z ekoskóry, oczywiście regulowany również elektrycznie z funkcją fotela do wypoczynku, oczywiście przód, tył, góra.
i dół. Oparcie również jesteśmy w stanie regulować elektrycznie, jak i tutaj tą wypustkę lędźwiową. Przechodząc dalej, zupełnie nowy system entertainment. Mamy tutaj nowej generacji system Kia i działa on fantastycznie. Mamy również bezprzewodowy Apple CarPlay i Android Auto oraz wiele nowych trybów w samym systemie, który omówimy sobie w osobnym materiale filmowym. Na środku również mamy elementy już z takiego matowego, czarnego plastiku, a nie elementy piano black. Sam wiem, ponieważ użytkuję samochód EV6 na co dzień, że ten materiał nie zestarzał się jakoś fenomenalnie. Po roku jest już stosunkowo mocno porysowany. Całe szczęście, że w tej nowej wersji to zmieniono. Również zmieniła się faktura schowka. Jest ona spójna z tym, co znajdziemy na desce rozdzielczej, ale są to już takie elementy bardzo szczegółowe. Na górze, w tym konkretnym egzemplarzu, mamy dach szklany. Wygląda on w taki sposób. Całe okno dachowe nam się otwiera. Oczywiście nie mamy tutaj dachu panoramicznego, w przypadku modelu EV6 nie ma takiej opcji, ale mamy to okno dachowe, które również jest w stanie dostarczyć nam światło, a jednocześnie sporo powietrza podczas jazdy. Wracając jeszcze do samej kierownicy, jedyna rzecz, która osobiście nie przypadła mi do gustu, to przełącznik Drive Mode, ponieważ na poprzedniej kierownicy, w poprzedniej EV6, mieliśmy tylko przypisane 3 tryby do tego przycisku. Jeżeli chcieliśmy przejść na przykład do trybu My Drive albo Snow, musieliśmy przytrzymać dłużej przycisk. Teraz, jeżeli chcemy zmienić na przykład z trybu Normal na tryb Eco, to musimy przeklikać się przez całe menu trybów. Tą zmianę uważam za mniej pozytywną, ale jest jednak dosyć drobny szczegół. Przejdźmy teraz sobie do tyłu samochodu. No i tutaj już standardzik. Tutaj wiele nam się nie zmieniło, praktycznie nawet nic nam się nie zmieniło. Gdyby ktoś wrzucił mnie do tyłu tego samochodu, myślałbym, że jestem właśnie w równie dobrze poprzedniej wersji modelu EV6. No jedyne, po czym byśmy byli w stanie stwierdzić różnicę, to patrząc do przodu po nowym systemie Entertainment i nowej kierownicy, ale to już musielibyśmy spojrzeć kawałek dalej. Wisienką na torcie zostaje jeszcze gniazdko umieszczone pod nogami pasażerów z tyłu. Jesteśmy w stanie tutaj podłączać urządzenia elektroniczne, które nawet pobierają tak dużo prądu jak czajnik czy jakiś toster, albo oczywiście podstawowe jak ładowarka do laptopa. Na boczku drzwiowym ta sama sytuacja co w przedniej części samochodu. Mamy tutaj nowy materiał, czarny, już nie palcujący się w taki sposób jak wcześniej, oraz nowy materiał, którym pokryte są osłonki głośników.
W tym konkretnym modelu mamy również bagażnik frunk z przodu, ale że jest to wersja z napędem na 4 koła, no to tutaj jakiegoś wielkiego bagażniczka nie znajdziemy. Zmieszczą nam się tu takie podstawowe rzeczy, jak właśnie chociażby apteczka, czy zestaw do pompowania kół w razie jakiejś awarii, trójkąt czy przejściówka do podłączania urządzeń zewnętrznych. Tak poza tym no nie ma tutaj za wiele miejsca, więcej uświadczymy, jeżeli weźmiemy wersję z napędem na tylne koła. Tutaj, jak sobie spojrzymy, pod spodem jest to dosyć mocno zabudowane, ale jest od razu silnik, który napędza nam przednią oś, więc no niestety frunk za wiele nam tutaj w przechowywaniu elementów wyposażenia nie pomoże. Na koniec został nam jeszcze bagażnik. Mam tutaj parę prywatnych rzeczy, mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Statyw i torba, ale do tego pod spodem niestety jestem w stanie stwierdzić brak jakiegokolwiek miejsca na rzeczy prywatne. Jest tutaj na głębokość dosłownie pięści miejsca, jesteśmy w stanie tu wrzucić jakiś kabel do ładowania, ale niewiele więcej. Oczywiście zasuwana roleta, jak w przypadku poprzedniej wersji. Możliwość składania siedzeń bezpośrednio z bagażnika oraz gniazdko 12-woltowe z mocą do 180 W. Zamknijmy sobie bagażnik. Oczywiście zamykana klapa automatycznie. I to by było na tyle. Czas przejechać się samochodem. A więc jesteśmy już w drodze. Teraz czeka nas przejazd troszeczkę miastem, następnie autostradą, obwodnicą autostradową i w międzyczasie co nieco Wam opowiem na temat tej konkretnej wybranej konfiguracji. EV6 Facelifting, rocznik 2025 oczywiście. Ten poszczególny model, ta poszczególna wersja to jest wersja GT Line z napędem na 4 koła i z jeszcze ciekawych wersji 325 mocy systemowej. Do setki według danych katalogowych zajmuje mu dotarcie w okolicy 5,2-5,5 sekundy, jeżeli mnie pamięć nie myli, ale z własnych pomiarów już niejednokrotnie byłem w stanie wykręcić dokładnie 4,9 od 0 do 100. Jest to bardzo dobry wynik, myślę, że godny już w miarę sportowego samochodu elektrycznego z mocą 325 koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o takie funkcje dodatkowe, w tym konkretnym egzemplarzu mamy dołożony szklany dach oraz Nic więcej. Jeszcze ewentualnie dopłata za kolor. Kia EV6 mamy dostępną w dwóch jeszcze wersjach. Podstawowa jest to wersja z napędem na tylną oś, 170 koni mocy systemowej, a do tego bateria 64 kWh, która pozwoli nam na przejechanie około 600 km według testów WLTP. Do tego mamy również wersję z napędem na tylną oś, 229 koni mocy i tam mamy też już większą baterię, czyli tą 84 kWh. Jak dla mnie, jeżeli ktoś oczywiście nie planuje wyjeżdżania poza miasto, 64 kWh w tym konkretnym modelu jest to moc optymalna, ponieważ niezależnie od wybranej baterii, wybranego ogniwa, mamy cały czas dostępną tą 800 V instalację. A co nam zmienia instalacja 800 V? Przede wszystkim możliwość szybkiego ładowania. W samochodach elektrycznych jest to ważniejsze niż wielu osobom mogłoby się wydawać, ponieważ 800 V instalacja w przypadku Kia EV6 pozwala nam na ładowanie nawet do 245 kWh. Jest to moc sprawdzona, którą będziecie widzieć też również na przebitkach w międzyczasie.
Udało nam się dojechać na stację ładowania, mamy 6 km zasięgu i 2% baterii. Całe szczęście jest to szybka ładowarka Ionity, więc bardzo, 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 bardzo ekspresowo uzupełnimy prąd. Zobaczmy teraz, jak będzie wyglądało w ogóle ładowanie, bo aż z tak niskiego procentu jeszcze się nigdy nie ładowałem. Bierzemy wtykę. Hop. Trzeba teraz zwalidować kartą. A więc tak, na sam start z takiego niskiego poziomu, nie wiem, czy to widzicie, o, 220 kW, 718 V, minuta ładowania i zobaczcie, jak to pędzi. O, tu będzie może widać, o. I tak uzupełnia się nasz poziom naładowania. Coś nie możemy złapać fokusu, ale w każdym razie 4, zaraz 5 kW.
I wynika ona z tego, że po prostu w moim egzemplarzu, którym ja jeździłem i miałem okazję wybrać się już w niejedną szeroką, dużą podróż po Europie, właśnie to był czynnik chyba jeden z najważniejszych, jaki właśnie udało mi się wysnuć, jakby taki główny wniosek, że podstawową rzeczą, niezależnie od baterii, jaką macie, jest właśnie ta moc ładowania i w przypadku tego modelu EV6 wszędzie mamy 800 V, 245 kWh maksymalnej mocy ładowania. W przypadku modelu właśnie EV6 jeszcze dużym plusem jest to, że jednak ten samochód zachowuje świetną krzywą ładowania i niezależnie od tego, czy ładujemy się z poziomu 20%, 30, 40%, Cały czas jesteśmy w stanie ujrzeć to 245 kWh, co w przypadku konkurencji takiej jak Tesla chociażby jest to praktycznie niemożliwe. Tesla ma słabą krzywą ładowania i wiele innych marek również zachowuje dosyć słabą krzywą ładowania. EV6 jest w stanie bardzo długo ładować się z tą maksymalną mocą, za co osobiście sobie chwalę ten model właśnie w takich dłuższych podróżach w szczególności, albo nawet w szybkim miejskim podładowaniu się podczas wizyty w centrum handlowym. Również jesteśmy w stanie w ekspresowy sposób uzupełnić tą baterię.
Włoska sieć ładowania, która występuje w sumie najczęściej na stacjach benzynowych, ma bardzo ciekawą funkcję. To sieć nazywa się Free To i akurat ja korzystam z niej za pomocą karty Kia Charge. Patrzcie na to. Jesteśmy w stanie podejrzeć dokładnie krzywą ładowania. Ja w tym przypadku mam tutaj krzywą ładowania mojego modelu EV6 z poziomu 26%, gdzie wystrzeliło to do poziomu no tam prawie te 230 parę kilowatów. I teraz widać, jak to szło do góry. O, wrócimy sobie session i tutaj. I mamy pyk. I widzimy dokładnie tą krzywą ładowania. Na poziomie 16 minut już powyżej 80% znacznie zaczęło nam to spadać. Mamy tu 85%, mamy 26%, kiedy się zaczęło i widzimy już 81 kW. W każdym razie fajna funkcja, bo dla tych, którzy nie mają na przykład podglądu krzywej ładowania w aplikacji, to możemy sobie to łatwo sprawdzić bezpośrednio na ładowarce. Uwaga, czas 17 minut, doładowanych 51 kWh, czyli tyle, ile auto zużyje nam w ciągu 250 km. Kończymy sobie sesję ładowania i lecimy dalej w podróż.
Wracając już do poszczególnych wersji. Kolejna, ta większa właśnie bateria z napędem na tylną oś, mówi się o zasięgu nawet do 700, dokładnie 20 km, czy 700 nawet 60 km w cyklu miejskim, a 560 do 580 w cyklu mieszanym. No wynik jest fantastyczny i jestem w stanie w niego osobiście uwierzyć, ponieważ moim samochodem te zasięgi w tej mniejszej baterii 77 kWh, ponieważ Kia EV6 właśnie po liftingu zyskała również nowe ogniwa, robiła zasięgi w okolicach 400 km po autostradzie, a poza autostradą to byliśmy w stanie zrobić około te 460-480 km. Mówię tutaj akurat o wersji napędem na 4 koła i mocy 325 koni. Tutaj ta moc się nie zmieniła, osiągi również się nie zmieniły, ewentualnie troszeczkę na niekorzyść tego egzemplarza nowszego 0,1 sekundy różnicy w przypadku przyspieszenia do 100 km na godzinę z uwagi na większą masę, jednak większa bateria to również większa masa, a mówimy o zwiększeniu się baterii o troszkę ponad 10%. Przechodząc już do samych osiągów, prędkość maksymalna takiego egzemplarza to 192 km na godzinę, A zużycie prądu w przypadku jazdy autostradowej z prędkością 115-120 km na godzinę to około 18-19 kWh na 100 km. Oczywiście zależy to również od warunków, temperatury na zewnątrz, ale do tych 20 kWh na pewno zrobicie to zużycie bez najmniejszego problemu. Systemy, które mamy obecne również na pokładzie tego egzemplarza, tego modelu, to asystent jazdy po autostradzie, dzięki czemu jesteśmy w stanie utrzymywać równą linię poruszania się po pasie drogi bez zjeżdżania na boki. Nie jest to klasyczny taki lane assist, nie jest to lane assist odbijający się od linii bocznych, jest to jednak system, który jest w stanie idealnie po samym środku jechać tej drogi. Dodatkowo, jeżeli załączymy sobie tempomat aktywny, to tak naprawdę wychodzi nam rozwiązanie praktycznie autonomicznej jazdy. Mamy również asystenta, który pomaga nam zmieniać pas ruchu. Jeżeli jesteśmy już w wielogodzinnej podróży, jest to asystent dosyć przydatny, ponieważ jeżeli na przykład właśnie zmieniamy sobie pas, to on sprawdzi pierw, czy nie ma czegoś takiego jak właśnie samochód jadący obok, czy ten pas jest bezpieczny do zmiany i wypada to super, ten system jest naprawdę niezawodny. Jest to taki wzbogacony system po prostu asystenta martwego pola. Na autostradzie bardzo przydatny, szczególnie właśnie we wcześniej wspomnianych długich podróżach. Jeżeli chodzi o kwestię samego ładowania, wszystko zostało nam tak jak w poprzedniej generacji. Samochód troszeczkę polepszył swoją krzywą ładowania, jednocześnie zwiększając baterię, więc ten czas od 10 do 80% w zaledwie 18 minut na najszybszych ładowarkach nam się tutaj utrzyma. Więc jest to też kolejny duży plus. Z takich głównych zmian pomiędzy generacjami to kwestia wyciszenia. Samochód jest naprawdę dużo cichszy wewnątrz podczas takiej jazdy, chociażby właśnie teraz obwodnicą. Hałas jest dużo mniejszy w środku i wynika to głównie z dwóch czynników, o które dopytałem się przede wszystkim, co nam się zmienia tutaj z kwestii komfortu. Zmieniła się kwestia wyciszenia nadkoli, dołożono tam jakieś elementy wyciszające oraz poprawiono uszczelnienie drzwi i okien, szyby oraz drzwi mają po prostu lepsze również wyciszenie, co wpływa na poprawę komfortu jazdy. Jest to naprawdę odczuwalne i tak przesiadając się pomiędzy generacją poprzednią a nowszą, jesteśmy w stanie to w sposób zdecydowany odczuć. Oczywiście wrażenia z jazdy podczas kierowania tym samochodem z uwagi na chociażby nawet inną kierownicę są też inne, zmieniły się, jednak sama czułość taka układu napędowego, układu jezdnego, układu kierowniczego pozostaje według mnie taka sama. Nie czuję zbyt dużej różnicy właśnie w takich Kwestiach typowo jezdnych tym samochodem. Raczej mówimy tu o poprawie komfortu z jazdy z uwagi na dużo lepsze wyciszenie. Zgodnie z obietnicą, na sam koniec dzisiejszego materiału przedstawię Wam bezpośrednie porównanie pomiędzy tą generacją modelu EV6, czyli model po faceliftingu, oraz wersją przed faceliftingiem. Tak jak obiecałem zresztą, udało nam się taki egzemplarz zdobyć. Także zostawiam Was z nagraniem i wracam za chwilę. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał w troszkę innej formie niż zwykle przypadł Wam do gustu. Chętnie usłyszymy o tym z Waszych komentarzy. Oczywiście, jeżeli chcielibyście wprowadzić jakieś zmiany, jesteśmy tutaj dla Was, dlatego jeżeli coś w drugą stronę właśnie nie pasowało, też również napiszcie nam o tym. Zapraszam na stronę gamkia.pl, gdzie dowiecie się o najnowszych promocjach i wszystkich ofertach, które mamy w naszej firmie. Zapraszam Was również do salonu w Lubinie oraz Długołęce, gdzie macie możliwość odbyć jazdę testową właśnie najnowszym modelem Kia EV6 po faceliftingu oraz sprawdzić różnicę pomiędzy chociażby wersją podstawową oraz wersją GT Line, bo takie również mamy na miejscu, chociażby właśnie w naszym głównym salonie w Długołęce. Także widzimy się w następnym materiale i do zobaczenia.